Jak się nazywała ta kurwa, która jest profesorem, jak się nazywa? Co straszy tsunami, straszy, że zabraknie stadionów na chorych. Jak on się...
Horban.
Horban. Horban. Tu przy grobie Staszica stojąc. Życzę ci, żeby cię szlag trafił. Zdechnij. Jesteś kurwa jak rak, jak gangrena złośliwa. Przy tym Bożym Narodzeniu życzę ci wszystkiego najgorszego. Tak, kurwa, jestem chrześcijaninem i katolikiem i krzyżowcem jestem. I powtórzę za Panem moim Zbawicielem. Przychodzę na świat z mieczem, Horban. Ty parchu pierdolony.
Jezus też powiedział, że nie tylko niesie pokój, ale również i miecz.
Mówię właśnie, powiedziałem przed chwilą, że Zbawiciel nasz powiedział: niosę wam miecz. Wy zdrajcy, wy łotry, wy nowotwory złośliwe, wy polskojęzyczne gangreny, wy szabesgoje.
Szabes goje.
Zdechnijcie. Sami będzie mniej bolało. Zobaczcie, tu w Wigilię Bożego Narodzenia jestem przepełniony do was nienawiścią i agresją. Nie chcę z wami żadnej zgody. Żelazem gorącym wypalić was z tej rzeczywistości.